Dziś może trochę krótszy odcinek, ale sądzę, że ważny, bo jest wprowadzeniem do tematu superbohaterów, którzy od teraz będą gościć od czasu do czasu na kanale. Bohater. W dzisiejszych czasach bezsprzecznie, jeśli chodzi o popularność na świecie, króluje gatunek superbohaterski. Powodów na to zjawisko jest kilka, jak zawsze. Ale najważniejsze jest oczywiście powstanie M C U, czyli wytwórni filmowej adaptującą komiksy z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. I niewątpliwie sukces tych filmów sprawił, że ten gatunek stał się olbrzymie popularny. Każda z tych postaci występujących w franczyzie, oprócz konkretnej osobowości i innych mocy, zawiera w sobie ukryty przekaz, czyli konkretne idee, które promuje. Jednak można sobie zadać pytanie, czy podczas tej całej popularności my, ludzie, którzy nie mamy dostępu do jakiejś supermocy, potrzebujemy bohaterów? Zacznijmy od tego, co właściwie oznacza słowo bohater, bo z jednej strony może być to po prostu nazwa postaci występująca w dziele i często spotykamy się właśnie z takim określeniem, ale może też chodzić o jakąś osobę, co odznaczyła się jakimś męstwem, która pokonuje różne trudności i walczy ze złem w różnej postaci. W legendach, mitach i opowieściach fantasy są to zazwyczaj przeróżne bestie albo osoby, które są definitywnie przedstawiane jako nikczemne i mające podłe zamiary. Jest jeszcze trzecia, bardziej współczesna opcja, że chodzi o osobę, która zrobiła coś bohaterskiego, co raczej normalny człowiek by nie zrobił, choćby uratowanie komuś życia i tego typu rzeczy. Nie da się ukryć, że dzisiejsi superbohaterowie mają najwięcej wspólnego z greckimi herosami. W końcu historie o takim Achillesie czy Herkulesie to historie, które miały inspirować i za każdym z nich stały, jak tutaj, konkretne idee, które reprezentowali. Ci nadludzcy herosi mają aż zatrważająco dużo wspólnego ze współczesnymi Supermanem, żeby nie powiedzieć, że to oni byli pierwotnymi inspiracjami tych postaci. W dzisiejszych realiach zupełnie inaczej trzeba spoglądać na osoby mające niezwykłe umiejętności i zdolności niż w czasach starożytności. Dziś reprezentują zupełnie inne wartości i dodatkowo wkrada się do tego często polityka. Mają uczyć postaw i walczyć z przerysowanym złem, a także często walczyć z samym sobą. Weźmy na przykład bohaterów z uniwersum Marvela. Pierwsze filmy z całej franczyzy tworzą historię nadludzkich bohaterów, geniusza Tony'ego Starka, boskiego Thora i idealnego żołnierza Steve'a Rogersa. Zyskują swoją siłę i udowadniają, że są jej godni. Z czasem łączą się, zyskują sławę i popularność. Jednak z wielką siłą wiąże się wielka odpowiedzialność.
Wkrótce przekonuje się, że ich siła może służyć do ochrony ludzi, ale może też niszczyć. Wtedy, mimo że bohaterowie nadal używali swojej siły do ochrony ludzi, ci stwierdzili, że już nie potrzebują bohaterów i żeby ich chronili. Może to bardzo swobodny opis, ale prawda jest taka, że to zwykli ludzie mieli znów wziąć bezpieczeństwo w swoje ręce. Ostatecznie właśnie przez to przegrali wszyscy ludzie i znów bohaterowie musieli zabrać sprawy w swoje ręce. Może to bardzo ogólny opis kilkunastu filmów, ale nie ma w nim żadnych spoilerów, a wystarczająco zakreśla tą historię. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o uniwersum Marvela, to wniosek, jaki chcą te filmy przekazać, to to, że w tamtym świecie bohaterowie są potrzebni. Dodam jeszcze na potwierdzenie swojej tezy, że w jednym ze spotów reklamowych Avengers Endgame, czyli takiego w pewnym momencie kulminacyjnego momentu całej sagi, jest jasno powiedziane: potrzebujemy bohaterów, co jest ewidentnym dowodem na to, co powiedziałem wcześniej. Zadam zatem inne pytanie. Czy potrzebujemy opowieści o takich bohaterach? Nie będzie żadnym odkryciem to, jeśli powiem, że w dwudziestym pierwszym wieku wiele autorytetów przestało istnieć. Chociażby władza czy elity kraju, które obecnie przynajmniej w Polsce nie istnieją. Nie mówiąc już o szkołach czy innych instytucjach, które mają na celu edukować obywatela, co może, a czego nie może. Wszystko to sprawia, że nie istnieją obecnie żadne wartości uniwersalne trafiające do każdego człowieka. Coraz częściej skupiamy się na codzienności i zaczynamy żyć schematem jakiejś postaci, a życie wygląda coraz bardziej jak jakieś Simsy, w których każdy ma podzielone etapy życia na dzieciństwo, młodość, dorosłość i starość. Właśnie dlatego coraz częściej ludzie sięgają po fantastykę, anime, czy właśnie filmy superbohaterskie, by wyrwać się z monotonii. Filmy superhero stały się tak popularne dlatego, że po pierwsze pokazują niezwykłych ludzi, którymi każdy be- chciałby być, no, nie oszukujmy się, ale przy tym zostawiają w nich część człowieka, sprawiając, że nawet tak potężna postać musi walczyć z jakimiś słabościami, typu zbyt wielkie ego czy traumy z przeszłości. Twórcy zauważyli to, widząc także upadek autorytetów, postanowili wtłaczać własne wartości do filmów. I tak Spider-Man stał się symbolem odpowiedzialności, Iron Man walki z egoizmem, a chociażby Hulk walki z własną złością i gniewem. Czy to dobrze, że tak wciskają te wartości? Tak, ale pod pewnymi warunkami. Jeśli nie jest to robione nachalnie i nie prezentuje się ich jako prawda objawiona, to można je tak przedstawiać. Czy więc potrzebni są nam bohaterowie? Odpowiedź brzmi tak.
Zarówno w fikcyjnym świecie Marvela, jak i w naszym rzeczywistym są potrzebni, po to, by inspirować do czegoś wielkiego. Prawda, że żaden z nas nigdy nie będzie miał jakiejś supermocy, ale to wcale nie znaczy, że nie możemy być bohaterami każdego dnia. Jeśli historie, w których przebrani w rajstopy aktorzy walczący z patetycznym złem mają uczyć ludzi o wartościach takich jak odpowiedzialność i gniew, ale zaznaczam, muszą to robić w dobry sposób, i będą inspirować ludzi do wielkich rzeczy, to jestem w stanie podpisać się pod tym rękami i nogami. A więc bohaterowie, jak to dziś udowodniłem, są nam potrzebni.